Jak widzę, oczywiście jurnie horda cmokisi zerka na mojego YouTube. Bynajmniej nie wiem, dlaczego nie oglądają wszystkich filmików, tylko te odnośnie właśnie, kiedy mówię o woltach, amperażu i hercach. Wiem, wiem, oczywiście Bangladecki tam z frustracji wykrzyczał, że na tym będzie polegać nowa deluzja. Aczkolwiek cmokisie stosują blachę na wiedzę, co powinno być po prostu ignorowane przez normalnych ludzi, jednakże długoletnie właśnie tradycje ogłupiania w związku z tym, że wstyd zaistniały właśnie z promowania blachy na wiedzę, no i ukrywania pewnych znaków, które sugerują, jak wiadomo, w świecie biznesu, gdzie dobra korporacja i firma, tam i moduł. Bynajmniej u nas zrobiono dziwny moduł poetycki, który rozszatkowana, można powiedzieć, wiedza spowodowała różne właśnie biura do tego stopnia podzielone, tak aby menedżer chodził z jednego do drugiego i sprawdzał, czy swoim putulajtkom nie wychodzi zobamina od właśnie poszatkowania i promowania, zaniżania w zasadzie poziomu wiedzy z dawnych lat, z historii, gdzie, jak wiemy, oczywiście w 60 roku traumatycznie przysłano antenę o nazwie Jaga, co miało właśnie sugerować, iż cmokisie nadal sobie nie radzą z traumami, a używanie właśnie tego jako napęd będzie właśnie powodować pomory, co więc dlatego tak często wspominam, że elektroklinik z pomorami nie jest dobrą, wytrawną potrawą, lecz kotletem z eugleny rozdziabioną, zmaglowaną, zwalcowaną dla wszystkich. No i wiadomo, że nikt tym się nie naje na długo, a nie trzeba przecież marnotrawić tak atmosfery i naszego środowiska.